Hej, jag heter pappa.
Nie. Hej, så.
Hej. Pappa.
Dobra. Mama. O.
Och pappa. Mamma och pappa.
Jag.
Jag ser en mamma.
Mamma. Sa pappa. Hej, sa.
Mamma.
Och.
Pappa.
Välj en mening och skriv här. Dobra.
Välj en av meningen.
Meningarna.
Ale R.
Jaki, jaki chcesz napisać? Nie możesz te, tylko jakiś te. To jest najkrótszy.
Ten najkrótszy.
Nie, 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 ten nie, ten nie. Tylko te. Meningar, meningar. To są meningar.
Najkrótszy.
To jest ten najkrótszy. Chcesz ten?
Żadne.
Musisz. Välj en av meningar, meningarna och skriv det här tutaj.
Czemu?
Wybierz.
Okej, ten najkrótszy.
Lycka till!
Nie.
Hälsningar Anna och Johan.
Nie, ja ten. Ten.
Den?
Nej.
Jag ser mamma.
Hej.
Hej, sa pappa.
P, P, P.
Chcesz, jag ser mamma?
Hej.
Aha, hej, sa
Hej. Ha. Okej, gdzie ja piszę? A tu.
Hej, przecinek, sa pappa.
Mm, głupie.
Tak się, na, tak się pisze, ale możemy. Hej, dobrze. Przecinek, taka kreska. So. O. Papa. P.
No nie jestem taki papa, halo. Ja nie jestem taki papa, jak ty teraz mówisz. Jestem normalny papa jestem.
A, a ja nie mówię o ciebie.
No nie szkodzi.
O tobie.
Ale ja bronię honoru wszystkich papów.
Hej, sa mamma. Co? Hej, så pappa. Nie ma tutaj hej, så mamma. Hej, så mamma och pappa. Tak ma.
Patryk, nie, bo sobie karton sobie niszczysz.
Hej, so P. Tak ma P. I potem A, P, P, A.
A
P, P. Umiesz pisać P, prawda? Ja myślę, że umiesz. P. Jeszcze jeden P.
Jeszcze jedna P.
I A. Widzisz, jakie łatwe? Dobrze. I kropeczka.
Dobrze.
Baba.
Hej, sopappa.
Nie, takie... Dlaczego może robić? Już nie ma siły.
Leta tal och skriv hemma.
Rita, jakie tale?
Leta tal och skriv hemma.
Co to jest tale?
Czekaj, tal. Tal. Ta, tutaj, napisz Patryk tutaj. Tutaj Patryk, zobacz, napisz pa Patryk. Tutaj.
Gdzie?
Możesz to przeskoczyć.
Nie, no nie ma co przeskakiwać.
Leta och skriv hemma. Aha, leta och skriv hemma.
A co?
Czekaj. Hej, vi arbetar med... Låt ditt barn först bara, först bara leta.
No co mam robić? Ej, tam nic. No to idę. Jak nic nie mam. Hele, no co mam robić? Co mam robić? Mm, co mam robić?
Aha, ja myślę, że ja myślę, że tak. Masz iść dookoła domu i szukać cyfry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no i tak.
Już jak... Ja nie mam cyfry.
No ale gdzieś w domu. I tu masz napisać.
Okej, już znalazłem zero.
No i masz napisać gdzie.
Na przykład tu.
Nie, to nie są cyfry. Chodź, to, chodź, idziesz ze mną. Chodź, szukamy.
Tu nie ma żadnych liczb.
Tata, widzisz? Cukierek.
To dla mnie?
Tak.
O, dziękuję.
I cukierek.
Oj, to dla mamy.
Nie, to dla ciebie.
Ja- A mama już dostała?
Mama już y, nie. Nie.
Dobra, to ja jem.
Dobra, chodź, idziemy. Dwójka. Czekaj.
B.
Jedynka tak się pisze. Żeby było więcej wyraźnie. Jeden. Gdzie znalazłeś?
Ale na tak się pisze tylko w Polsce, on nie rozumie.
Nie, tu się też tak pisze.
Jeden. Co znalazłeś?
O tu.
Książkę. Book. Book. Dwa.
Ale wiesz co, niech on pisze.
No, napisz dwa tu.
No już nie.
Nie. Dobrze.
Dwie mamy ręce na przykład.
Nie, dwa. Znalazłeś zegar. Klockę. Już? Teraz trzy, M, pięć.
Mogę też?
Najpierw zrób to zadanie.
Pięć. Gdzie znalazłeś?
Chyba tu
Pamiętasz?
Tak.
Nie.
A tu już jeszcze trzy leży obok kota.
Karton. Karton.
A m- Halinka, ale to on powinien pisać.
Jaki karton?
No to karton. I sześć. Tablica.
Halinka, ale to on powinien pisać.
Dziewięć. Dobrze.
Tak, to jest takie oszukiwanie trochę.
Przepraszam.
Ale ja nie umiem pisać.
Ja napiszę gdzie, a ty napiszesz cyfrę.
Oni mówili, oni mówili, że wszystkich taki Bóg ma to Boga, to trzeba pisać małymi literami. Ja nie umiem.
Pisz drukowanymi jak umiesz. A później małe
To są
Ja
to później.
duże.
umiem tylko brzydkie robić.
No to rób ładne.
Nie umiem.
Patryk, ja wiem, że umiesz zrobić, jak się postarasz. Nawet małe umiesz pisać.
Nie, ale nie wszystkie. Na przykład C.
Na przykład A umiesz narysować. To jest 9, tak?
Nie.
A co to jest G?
Mm, mm, mm. To jest takie, że wystaje zawsze, że tu na przykład i wystaje.
Ale co to jest, literka czy cyferka? Literka? No to G. Małe G.
Tak duże G. Lenka, czy ja ci pozwoliłem?
Przepraszam.
To nawet nie jest mój.
Tak.
Nie.
A, T, R, Y.
Już małe, duże.
Co to?
I teraz co ma robić? Jeszcze znalazłem szóstkę.
I sześć.
Nie, to była dziewiątka.
No, dziewięć.
Nie, sześć. Sześć.
Ok. No książką. Ale ja nie wiem, czy tak ma się robić. Tak jest napisane.
Marek tak powiedzieć. Tak ma się robić. Jak jest napisane, to tak ma się.
Dobra, już.
No i co mam robić teraz?
Już.
Muszę robić.
Ale nie, no jedną i musi napisać na przykład 3. Co znalazł 3? Karton, tak?
Czekaj. Pięć.
Co szukaliście na górze?
Na górze znaleźliśmy dziewiątkę.
Dziewiątkę. No to napisz, niech napisze dziewiątkę.
Jak się pisze?
Dziewiątka, po, ym, sześć, ale do góry nogami.
Nie. No to szóstkę umiem.
Hmm?
Co?
No pisz. Jak tak piszesz, to pisz.
Fajny sposób. Już?
Nie.
Przewróć.
Teraz co?
Dziewięć. I gdzie? Bóg.
To jest P.
P się pisze.
Nie no, nie pisz P literki.
Patryk! To jest dziewięć. Zobacz.
Nie no, Helenka, niech on to poprawi.
W drugą stronę się tylko pisze.
Już. Już B.
B, a po co B?
Że nie, dziewięć już.
Tak się, to nie jest 9.
Tak, tu jest dziewięć, tak.
Nie. Nie.
Boj.
Patryk, napisz 9 po swojemu. Po swojemu napisz 9. No tak jak jest na zegarze, no. 9.
O! A? A, a, a. E, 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 E. E, Już gotowy. Już gotowy.
Mogę zobaczyć?
Jestem gotowy. Marek, chodź, pomóc. Pomóc.